Szczęść Boże, witam Was w Wielki Piątek. Dzisiaj usłyszymy fragment Męki Pańskiej według opisu świętego Jana. I opis tej pasji według świętego Jana może być odbierany jako historia, powtórzenie wydarzeń wszystkich z drogi Jezusa na krzyż. Jednak tę historię można zobaczyć też jako wielką operację, którą dokonuje Jezus lekarz. On, podejmując mękę ze wszystkimi udrękami w drodze na krzyż i na krzyżu, wkracza we wszystkie obszary naszych chorób. Wszystkie grzechy są dotknięte Jego miłością. Tą gęstniejącą ciemność ludzkiej podłości, głupoty, zaślepienia, nienawiści, lęku, ciasnych serc, zdrady. To wszystko są ciemności, to są zakamarki naszych dusz, naszych serc, w które On wkracza jako lekarz. Jego męka to jest wkroczenie w każdą ciemność. Już nie ma takiego miejsca, takiego mroku, takiego grzechu, w którym nie mielibyśmy spotkać Zbawcę, ponieważ On wszedł wszędzie jako lekarz, jako nasz uzdrowiciel. W Ewangelii czytamy o tej wielkiej podróży naszego Boga w krainę mroku i śmierci, w której ma zabłysnąć światło Jego zbawienia, światło zmartwychwstania. Dobrego Wielkiego Piątku. Szczęść Boże.